Oto co chciałbym wiedzieć, zanim skończę 30. Jak naprawdę szybko zasnąć, kiedy twój umysł ci na to nie pozwala? Jestem coachem high performance i nieraz sam mam problemy z zasypianiem, dlatego opowiem ci o metodzie, która była jak przełącznik światła, kiedy się o niej dowiedziałem. I nie, nie chodzi o branie melatoniny, gorących pryszniców czy czytanie książki przed snem. Ta metoda nazywa się tasowaniem poznawczym. Słyszałeś o tym? To sposób na przemieszanie czy przeorganizowanie twoich myśli. Coś jak tasowanie talii kart. W skrócie chodzi o to, by odciągnąć umysł od uporczywych myśli, które mogą utrudniać zaśnięcie. Są na to dwa sposoby. Pierwszy to po prostu wymyślanie słów lub przedmiotów, które nie mają ze sobą żadnego związku. Na przykład krowa, liść, masło, kanapka czy wątroba. Totalnie bez sensu. Ale jeśli nie lubisz całkowitej losowości, to jest też druga metoda. Wybierz jedną literę z alfabetu i zacznij liczyć swoje uderzenia serca. Co 8 uderzeń serca wymyśl słowo na literę, którą wybrałeś. Możesz zapytać, ale jak to w ogóle działa? Poza tym, że odciąga uwagę od uporczywych myśli, tasowanie poznawcze również imituje tak zwane mikrosny, czyli krótkie obrazy senne, które pojawiają się, zanim zaśniemy. To daje mózgowi sygnał: hej, jest bezpiecznie, możesz zasnąć. Spróbuj i daj znać, czy działa, bo dla mnie to był absolutny game changer. A po więcej haków odnośnie zasypiania, zaobserwuj ten profil.